Cześć wszystkim, jestem Michal S osiem i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ehm, dzisiaj powrócimy sobie do bardzo starej serii, mianowicie Minecraft Survival i będziemy i ogólnie się zajmijmy Minecraft Survival ogólnie. Mam, powinniśmy się zająć tym, czy czym się zajmowaliśmy, czyli przetrwaniem. E, łopata miało tutaj być tak ładnie. O, tutaj można już ten. To rozumiem, że gdybym zrobił to tak. No. O, no i tak lepiej, no. Co, co, co zrobimy na samym początku gry? E, dowiedziałem się, że pszczółki się pojawiły z tej aktualizacji. To była aktualizacja, pszczółki się pojawiły. E, będzie można je wyhodować. Hodować będzie można te pszczółki, a, a tymczasem... Jeszcze zanim to... to... Chwila, chwila, chwila. To dobra, ja nie będę. E, tak, zbierzmy jagódki. Ile ja mam tych jagódek? Muszę przestać je ze sobą nosić. No właśnie, przestańmy je ze sobą nosić. Jak, nie wiem, czy pamiętacie już moją nową chatkę. Co ją taką zrobiłem. E, tak, właśnie. O, już chciał. E, tak, gdzie my trzymamy jagódki? To powiedzmy, że to będzie skrzynka na jagódki. A tutaj nie ma żadnych jagódek? Nie, nie ma? To dobrze, że nie ma. E, tak. Czy mamy coś z żelaza? Owszem, mamy. Teraz tak, mamy coś... Mamy coś kamienia. D. E, no tutaj jest mega dużo kamienia. Zróbmy sobie kilof jeden. I chodźmy do kopalni, czyli tam, gdzie... Czyli to, gdzie bardzo lubię robić, kocham kopać w kopalni. Dobra, zaraz bo zapoznajmy się jeszcze raz z moją kopalnią, bo już ją zapomniałem. Głodny się robię.
Jeszcze nie jestem daleko, to sobie wezmę jagódek na drogę. Ja tylko z tych jagódek żyję, no. Jak to tak można, nie? No, ale są zdrowe, dobre, fajne. A bierzmy tak za. Tyk, tyk, dwanaście to mało. Zjedzmy ich, bo jeszcze musimy je w końcu zjeść. Nie rozumiem. Czasami tak się nie biją, czasami nie. Jakby aktualizacja się ze sobą nie zgadzała, ale dobra. Zresztą mamy już jagódek, dwadzieścia dwie jagódki chyba nam powinny starczyć. Zbiegajmy do tej kopalni. A no a jakże. Mamy wszystko, co potrzebujemy z żelaza, mianowicie tarczę. Nie mamy kilofu, czyli jeszcze diamentów nie możemy kopać. A to bardzo zły znak. Teraz tak. Tutaj. Gdzie jest żelazo? Nie pamiętam, może robiłem żelazny kilof i go zgubiłem gdzieś w tej skrzynce. Tylko nie pamiętam tego, ale a może i nie. Co tu? Tutaj pewnie jakieś wykopaliska małe. Yy, I tutaj skończyliśmy kopać? A, właśnie. Teraz tak. Zrobiłem sobie tak, aby można było się potem dostać z powrotem. Dobra. Zeszliśmy. Eee, nie pamiętam, czy... To jest pająk. O, mamy żelazny kilof, nie zauważyłem. Dobra, już nie ma pająka. Dużo węgla tu jest. No to co, kopiemy, czy nie? Kopiemy. Chociaż poczekaj.
Czekaj, czekaj, tutaj mnie chyba jeszcze nie było. Nie no, byłem tutaj, gdzie pochodnie to byłem. Mm. A gdzie ich nie ma? Tak, to jest pytanie. Tutaj wszędzie już są pochodnie chyba pozostawiane. Nie, wydawało mi się. Dobra, ee, to myślę, że możemy w tej jaskini rozpocząć wykopaliska moje takie prywatne, e, takie no nie wiem. No to lecimy na przykład, gdzie by je zacząć? Tu? Dobra, no to tutaj. No to rozpoczynamy. Pochodnie w rękę. To już oświetlić trzeba. E, ile już mam? siedem minut odcinka. Niestety nie mogę długo nagrywać, mogę do jedenastu minut. Niedługo będą dłuższe odcinki. No to wykopmy to trochę tutaj, tak może znajdę jakieś diamenty przy okazji. <laughs> Mam pomysł. Mm. Y dwanaście. Hmm. No, węgiel. Z tego co pamiętam, to na dwanaście Y jest dużo diamentów. Że tutaj ciężko by było je znaleźć, dlatego schodzimy oczywiście coraz głębiej. No, odcinek zakończymy sobie na... Będzie ten odcinek zakończymy sobie w kopalni, ale może jeszcze dzisiaj uda mi się... A? Że uda mi się jeszcze dzisiaj coś nagrać. Tak sobie ustawię. Kurde, no nie wrócę. Mam tu lawę. <laughs> O, złoto! Wow! Złoto mamy. Mamy jeszcze oczywiście żelazo. A, nie mam miejsca. Co możemy wrzucić? A, walić cudowego kurczę. Nie lubię surowego. E, nitka niepotrzebna. Dobra, gdzie jest ten żelazny? Mogę już sobie to zabrać. O, więcej żelaza. Bardzo dobrze. No, dużo żelaza. Dobra. Gdzie mój miecz? A. Hmm. E, na dzisiaj to będzie koniec, ale w następnym odcinku będzie już lepiej, ja się tylko z tymi zombiakami uporam. Do zobaczenia, dzięki i cześć, dziękuję za oglądanie.